Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak przycinam po pierwszym kwitnięciu moje byliny oraz jeden krzew. Powiem Wam, dlaczego warto to zrobić, dlaczego korzystamy z takiego zabiegu pielęgnacyjnego oraz pokażę Wam to na przykładzie szałwi, drakwi gołębiej, kocimiętki, naparstnicy oraz lawendy. Zapraszam. Kochani, mamy 9 rano, jakieś 30 stopni w cieniu, a więc tropikalne temperatury dotarły też do mnie, do Holandii. Taka aura chyba otoczyła całą Europę i nie jest to idealny moment na cięcie czegokolwiek, ale moje byliny, moje rośliny wieloletnie już naprawdę proszą się o to, żeby je przyciąć. A dlaczego w ogóle wykonujemy taki zabieg pielęgnacyjny na roślinach wieloletnich latem? Otóż nasze byliny czy też krzewy po swoim przekwitnięciu potrzebują jakby dalszej stymulacji do tego, żeby ponownie zakwitnąć. Poprzez przycięcie takich roślin dajemy im szansę na wypuszczenie nowego odrostu oraz na wypuszczenie, na wytworzenie nowych kwiatów i przez taki zabieg możemy się cieszyć ich pięknem dalej w sezonie. Poprzez usunięcie przekwitłych kwiatostanów też przekierowujemy ich energię z wydawania nasion na właśnie wytworzenie nowego wzrostu. Ponieważ jeśli zostawimy w tym momencie kwiatostany naszym bylinom, naszym roślinom wieloletnim, wtedy one skupią całą swoją energię na wytworzeniu nasion i na wysianiu się, a to przecież nie o to nam na razie chodzi. Chcemy, żeby nasza roślinka wyglądała dalej ładnie w sezonie i poprzez właśnie takie przycięcie możemy jej to zapewnić. Przekierowujemy po prostu jej energię z wytworzenia nasion na wytworzenie nowego odrostu. Takie cięcie letnie roślin wieloletnich możemy przeprowadzić na dwa sposoby i wybór cięcia zależy tylko i wyłącznie od Was oraz też od tego, w jakim stanie jest roślinka. Pierwszym sposobem jest przycięcie rośliny do ziemi. Takie bardzo krótkie, ostre cięcie, gdzie zostawiamy dosłownie parę centymetrów łodyg i wtedy taka roślinka odbija świeżym, mocnym wzrostem od samego korzenia i wtedy cieszymy się jakby na nowo naszą rośliną. Takie ostre cięcie przeprowadzamy na roślinkach, które przede wszystkim już tak ładnie nie wyglądają, wyglądają na zmęczone, ich liście są żółte, albo też za bardzo nam się rozrosły, a więc takie krótkie cięcie pozwala też nam na kontrolowanie rozmiaru niektórych roślin. Ja takie cięcie przeprowadzam na mojej kocimiętce, bo ona co roku po prostu rozrasta się jak szalona i poprzez takie krótkie cięcie jestem w stanie ją kontrolować i wiem, że ona nie zdominuje reszty roślin na miejscu dookoła niej rosnącej. Takim dużym minusem cięcia krótkiego przy samej ziemi jest to, że musimy czekać na kwiaty trochę dłużej. To trochę bardziej jakby cofa naszą roślinkę, ponieważ ona poprzez takie krótkie cięcie potrzebuje więcej czasu na to, żeby na nowo odbić i żeby wypuścić właśnie świeże kwiaty. Drugie cięcie to jest cięcie roślinki do połowy i w taki sposób przycinamy roślinki, które wyglądają jeszcze świeżo. Te listki wypuszczone wiosną są zielone, jędrne i nie wyglądają na zmęczone. I poprzez takie cięcie będziemy mieli kwitnienie trochę szybciej, ponieważ nasza roślinka nie musi odbudowywać się od bazy, od początku, ale może się skupić już w takim cięciu do połowy na natychmiastowym wytworzeniu kwiatostanów. Jest to dla niektórych lepsza opcja, ponieważ wtedy będziemy mieli to drugie kwitnienie szybciej i na przykład w takich rejonach, gdzie macie dłuższy sezon, tak jak ja osobiście, to przez takie cięcie roślin do połowy, to z niektórych roślin będziemy mogli nawet uzyskać trzecie kwitnięcie, ponieważ kiedy przytniemy je do połowy, szybko mamy drugie kwitnięcie, to możemy się pokusić jeszcze raz o właśnie drugie ich przycięcie i wtedy może jeszcze wyrobimy się w tym sezonie z tym, żeby nasza roślinka miała powiedzmy trzeci wysyp kwiatów. Jest to właśnie możliwe wtedy, kiedy mamy dłuższy sezon, czyli tak jak u mnie w Holandii, kiedy jeszcze w październiku mam dosyć dodatnie temperatury, mogę się pokusić na drugie cięcie moich roślin wieloletnich. Cięcie letnie zaczniemy sobie od mojej kocimiętki i tą roślinę zawsze przycinam nisko. Przycinam ją nisko, ponieważ jak możecie zauważyć, dosyć sporo się rozrosła. Ja nawet mam tutaj podporę od piwonii, żeby nie zachodziła mi na drakiew gołębią, która się tutaj znajduje. I moi drodzy, mogłabym ją przyciąć do połowy. Już widzę tutaj świeży odrost, ona dobrze wygląda, więc mogłabym się tym trochę pobawić, ale tak jak wspomniałam wcześniej, w przypadku tej rośliny zależy mi na kontrolowaniu jej wielkości, na tym, żeby nie zdominowała mi tu wszystkich roślin dookoła, a więc kocimiętkę w tym momencie przycinam nisko i będę czekała na to, aż odbije świeżym wzrostem i oczywiście ponownie zakwitnie tymi pięknymi fioletowymi kwiatami.
Drugą byliną, którą dzisiaj przytnę z Wami, jest drakiew gołębia Pink Mist. I tą bylinę przytnę tylko do połowy, a nawet będę się trochę tutaj bawić z nią, ponieważ usunę jej tylko przekwitłe kwiatostany. Zobaczcie, one wyglądają tak. Ponieważ cała roślinka wygląda dobrze, wygląda świeżo, zielono, zobaczcie, tutaj nie ma oznak żadnych chorób, wszystko wygląda super, a więc żeby po prostu utrzymać dalsze kwitnienie, bo zobaczcie, ona ma świeżo, ma dużo świeżych kwiatków, po prostu usunę w tym momencie jej przekwitłe kwiatostany i to pozwoli mojej roślince na kontynuację jej cudownego kwitnienia. A tak wygląda drakiew gołębia Butterfly Blue, którą przycięłam do świeżego odrostu, czyli przycięłam ją nisko. Usunęłam wszelkie gałązki, które wypuściła wiosną, ponieważ zostały zaatakowane przez mączniaka. Były już dosyć mocno porażone i poprzez usunięcie chorych łodyg staram się kontrolować chorobę. Jeszcze też zastosuję opryski olejem neem i to pozwoli mi zastopować oraz wyeliminować mączniaka, ponieważ, moi drodzy, jeśli pozwolimy mączniakowi zdominować naszą roślinkę, to możemy nawet nie doczekać jej ponownego kwitnienia. Jeśli nawet świeży odrost został dosyć mocno porażony, to nawet bym radziła Wam usunięcie świeżego odrostu i poczekanie na wypuszczenie przez Waszą roślinkę kolejnych liści. Kolejna jest szałwia i tutaj wyraźnie widać, że będę musiała przyciąć ją do ziemi, będę musiała ją przyciąć nisko. I niestety, powiem Wam szczerze, mam mały problem, ponieważ tak, mam tutaj 4 szałwie I dwie roślinki wyglądają właśnie tak trochę na zmęczone, te liście są pożółkłe, a dwie roślinki wyglądają fajnie, te liście są żywe, zielone, ale niestety, żeby mieć jednolity wygląd na tej rabacie, wszystkie będę musiała ściąć do ziemi. Zobaczcie, szałwia przeważnie tak wygląda po pierwszym kwitnieniu. Ja nie mam problemu z przycięciem jej do ziemi. Widać już właśnie nawet świeży odrost, zobaczcie. I w takich warunkach, jakie teraz mamy, czyli bardzo upalne lato, myślę, że ona bardzo szybko nadrobi nowym wzrostem. W przypadku naparstnicy cięcie jest dosyć proste, ponieważ usuwamy tylko i wyłącznie przekwitły kwiatostan, liście zostawiamy i mogłabym w tym momencie zostawić te nasiona i pozwolić wysiać moje naparstnice, ale chciałabym jeszcze zobaczyć trochę więcej kwiatów. I ja już widzę tutaj, że wypuszcza powoli małe poboczne pędy. Te kwiaty nie będą tak duże jak ten główny pęd, ale na pewno będą ładnie wyglądać. Nieważne jakiej wielkości jest kwiat, aby było kolorowo. Więc staramy się przyciąć naparstnicę zaraz pod ostatnią torebką nasienną i to pozwoli tej roślinie przestać koncentrować swoją energię na wydaniu nasion, tylko na wydaniu nowych kwiatów. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie, ponieważ mamy dzisiaj w Holandii chyba najcieplejszy dzień w roku. Super czas sobie wybrałam na przycinanie roślin. Po prostu świetny. I to jest nasza ostatnia roślinka, czyli lawenda. I moi drodzy, lawendę przede wszystkim to, jak tniemy, zależy, jak młoda czy też stara ona jest. Jeśli mamy młode sadzonki lawendy, takie jedno- lub dwuletnie, To generalnie przyjęte jest, że takiej lawendzie nie pozwalamy kwitnąć. Tniemy ją cały czas nisko, co jakieś 2 tygodnie tniemy ją nisko, cały czas nisko, po to, żeby ona się rozkrzewiała i budowała śliczną, bardzo rozłożystą bazę na przyszłe lata. Ta lawenda jest już u mnie drugi albo trzeci sezon, bodajże już ma 2 lata, tak mi się wydaje, ponieważ kiedy ją kupiłam, no była małą sadzonką, więc podejrzewam, że ma już 2 lata, dlatego pozwoliłam jej w tym roku zakwitnąć, chociaż mogłabym teoretycznie ją jeszcze krótko przycinać, żeby móc nadać jej jeszcze bardziej rozłożysty wygląd, ale nie zrobiłam tego. Chciałam się w tym roku cieszyć jej pięknie pachnącymi kwiatami i ja na wiosnę, moi drodzy, zawsze tnę moją lawendę nisko. Ja na wiosnę tnę ją gdzieś na takiej wysokości i to jest wszystko świeży odrost, dlatego w tym momencie przytnę jej tylko przekwitłe kwiatostany, żeby nie traciła energii na wytwarzanie nasion i żeby pobudzić ją do właśnie wypuszczenia nowych kwiatów. I tak właśnie robimy też z lawendą, która już jest starsza i która już może sobie swobodnie właśnie kwitnąć. Generalnie przy lawendzie pamiętajcie, że to jest krzewinka, która lubi cięcie i im częściej będziemy ją cieli, przycinali, tym rozłożyściej będzie rosła i lepiej będzie kwitła. Przy przycięciu naszej lawendy warto pamiętać, że fajnie jest jej nadać taki półokrągły wygląd, a oznacza, że tutaj tniemy trochę wyżej, tutaj trochę niżej i wtedy nadajemy jej taki bardziej czysty wygląd. Nie jest to taki dziko wyglądający krzaczek, tylko będzie ładnie właśnie przyciętą lawendą. Obowiązkowe letnie cięcie roślin wieloletnich, obowiązkowe przynajmniej w moim ogrodzie, na razie zostało zakończone. Tak jak wspomniałam, z niektórych bylin postaram się wyciągnąć jeszcze jedno kwitnienie, a to oznacza, że na pewno podejdę do cięcia na przykład mojej szałwi jeszcze raz. Pamiętajcie, że kiedy robicie takie zabiegi pielęgnacyjne, to starajcie się to robić ostrym oraz czystym narzędziem. Ja może nie pokazywałam tego w filmiku, ale po każdej zmianie rośliny opryskiwałam mój sekator alkoholem. Alkoholem dezynfekcyjnym, żeby Nie przenosić chorób, które mogą ewentualnie znajdować się na roślinie. Nigdy nie wiemy, jakie patogeny się tam znajdują i nie chcielibyśmy tego rozprzestrzeniać po naszym ogrodzie. Rośliny wieloletnie, czy to byliny, czy to krzewy, tak naprawdę są bardzo bezobsługowe i nie wymagają zbyt wielu zabiegów pielęgnacyjnych, ale takie właśnie cięcie podczas lata, kiedy kwitną i kiedy te kwiaty przekwitają, warto wykonać, ponieważ jak już wspomniałam, dajemy im nową energię na to, żeby wytworzyły nowe kwiaty i żebyśmy mogli cieszyć się ich pięknem przez cały sezon. Dziękuję Wam bardzo za odwiedzenie dzisiaj mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!